Witam Was serdecznie w mikołajkowym odcinku. <laughs> Więc y, jeżeli Mikołajki, to powinny być prezenty. Ale wiecie, że nie byłem przygotowany na to, że będę tutaj w lesie, a nawet byłem wręcz pewny, że nie będzie mnie tutaj i że nie będę mógł tu przyjechać. Jednak sam jestem zaskoczony, że mogę tutaj być, że o, okazało się, że jest wszystko ok. I co? No i rzecz w tym, że nie jestem przygotowany na żadne prezenty, niestety. Niech więc ten odcinek po prostu będzie mikołajkowym prezentem dla Was, bo nic w tym momencie innego nie mogę Wam podarować. Ja za to będę musiał sobie sam zrobić <laughs> prezent mikołajkowy, ponieważ ostatnim razem, gdy byłem w lesie, dużo osób z Was pisało o jakichś sprzężeniach, przepięciach, przesterów w mikrofonie i to, co, to, co słyszeliście lub nie słyszeliście. Raz słyszeliście w mono, raz w stereo, więc po prostu także wszakże w zaistniałej sytuacji spierniczył się mikrofon. Spierniczył się mikrofon i muszę <laughs> niestety sobie zrobić prezent, kupić drugi. Będę kupował już celowo w coś lepszego. Na pewno lepszej firmy, lepszej gatunkowości, co będzie lepiej ściągał, a będzie mniej na przykład syczał i będzie fajny i w ogóle. No jak to mikrofony są różne. Jak na razie muszę latać z mikrofonem krawatowym. Mikrofonem krawatowym, a nie jest to nic przyjemnego, bo trzeba <laughs> te wszystkie kable rozwijać tu metrami do kamery, aby się podłączyć, więc dzisiaj raczej nie będzie dużo gadania, bo nie chcę mi się z tymi kablami latać, a będzie dużo pracy. Praca dzisiaj będzie taka, że będę, mam w zamiarze zbudować drzwi do naszego chałupy, zjeść dobry obiad, dobry deser, bo jest niedziela i nie ma co się spinać z robotą. Chociaż drzwi chcę zrobić. To jest takie przede wszystkim primo, później quanto, to obiad. Ale nieważne. Ważne jest to, że jestem w lesie, że mogę tutaj być i że udało się. Także jest ok. Biorę się do pracy.
Siedzę już tu ładne paręnaście minut i próbuję poskładać coś z tych patyków. Niestety one są tak krzywe jak bardzo krzywe i z tego naprawdę nie mogę nic ułożyć. No wszystko to... Nie ma tutaj ani jednej prostej gałęzi w całym tym lesie. Z tego, co pousychało i poupadało albo zostało wyłamane. Nie wiem, jak tą bramę zrobię. Mam jeszcze jeden pomysł, ale nie jestem w stanie już go dzisiaj zrealizować. Ale chyba sądzę, że to będzie jedyny dobry pomysł. Ktoś napisał, aby zrobić drzwi z desek od palet. No, na pewno byłyby równe, szczelne, lekkie, fajne. Jednak chciałbym to zrobić bardziej naturalnie, żeby to wyglądało, no, że to jest w lesie, a nie to jest jakaś altanka yy, albo melina żurów, co nie? Także dlatego chciałem zrobić to z brzozowych gałęzi. Niestety no strasznie są krzywe wszystkie. Masakra. W sumie to mogę się zastanawiać nad tym i myśleć nad tym, bo no to jest grubsza afera, jakby nie patrzeć. Ale w tym samym czasie przecież mogę zacząć robić obiad. Obiad w sumie jako śniadanie, ale będzie, ale będzie obiad. Taki obiad bardziej obiadowy. Obiad obiadowy to będą ziemniaczki. Bo u mnie są ziemniaczki. U niektórych są kartofle. A u niektórych pyry.
Jeżeli chodzi o obierki z ziemniaków na przykład, to jest to odpad biodegradalny i nie musimy je ze sobą taszczyć do domu, wynosić i wyrzucać, aby nie pozostawiać syfu w lesie, ponieważ takie obierki po ziemniakach możemy zostawić jak najbardziej, ponieważ ten ziemniak oczywiście się w bardzo szybkim stanie rozłoży, jednak sądzę, że w lesie on się nie zdąży rozłożyć, bo zjedzą go se jakieś zwierzątka. Ale właśnie jest to powodem, aby wynieść je jak najdalej od obozu i wyrzucić, aby nie przyszły nam tu dziki i nie rozryły nam tutaj miejsca koło chaty, chociaż widzę, że tutaj już chodzone jest przez zwierzynę, więc i tak tutaj chodzą, ale nie będą tutaj sobie ryły w poszukiwaniu tego jedzonka. Wyniosę im to troszkę dalej, aby mogły sobie przyjść i to zjeść. Taka e, sytuacja śmieszna, bo czytając właśnie wasze komentarze dotyczące e, dotyczące plecaka, o którym to e, wczoraj się pokazał i druga część zaraz się pokaże też e, prawdopodobnie już jutro, to czytałem wasze komentarze i w proponowanych wyskoczył mi film e, świeżo dodany pana, pana Bushcraftowego. Pan Bushcraftowy, na co dzień ogólnie nie oglądam takich kanałów, bo nie czerpię z nich inspiracji. Lubię z czegoś czerpać inspirację, coś co mnie natchnie i doda mi kopa. I człowiek, który idzie do lasu i coś tam robi, mobilizuje mnie strasznie, ale jak... To naprawdę bardzo inteligentny widać człowiek, ma dużą wiedzę. No w sumie to chyba założyciel polskiego tego bushcraftu całego, którym ja się oczywiście nie zajmuję i proszę mnie tu z żadnym bushcraftem, survivalem nie wyłączyć. Bardzo dużo osób do mnie pisze, kiedy jakieś odcinki z survivalu albo coś tam, coś tam i bushcraft dodaje. To nie ja. Ja jestem miłośnikiem lasu, natury i odpoczynku na świeżym powietrzu. To jest moje, to jest moje hobby, to co robię i robię to sobie, bo, bo, bo to mi się podoba. Nie nazywam tego żadnym bushcraftem, chociaż kiedyś na pewno gdzieś tam pod jakimiś filmami u mnie w tytule pojawiało się słowo bushcraft, a nawet survival, ale to po prostu może to czas w końcu zmienić.
Nie, nie jest, zajmuję się tym, nie proszę mnie nie wiązać z tym. I ciężko mi oglądać człowieka, który siedzi na gałęzi i mówi w taki sposób, że zaczął swą przygodę z YouTube'em. No przecież bym zwariował, co nie? Jakbym miał takiego kogoś oglądać. No muli, muli ten gościu strasznie dla mnie, dla niektórych ma wiedzę, ja nie zaprzeczam, ma wiedzę, ale dla mnie strasznie muli. Ale to nie o to chodzi, nie chciałem rozmawiać o tym, tylko o tym, o czym był jego odcinek. Jego odcinek tam widzowie zadawali pytania, jego tam fani, patroni i tak dalej, zadawali pytania, z czego się utrzymuje, jak to wygląda, jak to wygląda współpraca z firmami. No i tłumaczył, że no, oczywiście mądrze tłumaczył, że no cały czas musi świeże filmy wrzucać, cały czas jakieś nowości, jakieś nowinki, żeby to wszystko, żeby się z tego utrzymywać, żeby z tego żyć. Ja mam najlepiej, mam wywalone na to wszystko, nie mam żadnych sponsorów, z którymi mam podpisaną umowę, jedynie co po przyjacielsku jestem na przykład dogadany z Piranem, że ty, słuchaj Wiking, mam nową kuchenkę wymyśliłem, podeślę ci ją, sprawdzisz jak działa? Super! Czemu nie? To jest taka ugodowa sprawa, nie ma między nami jakiejś spiny, nie ma tam jakichś yy, pieniędzy, które wchodzą w grę, że słuchaj, ty, ja no pokazałem na filmie twoją kuchenkę, dawaj tauzena, bo, <laughs> bo, bo będzie dym, co nie? Nie mamy nic takiego między sobą, tak samo na przykład yy, z mister Preppers napisałem yy, z prośbę, yy, czy by podesłali yy, parę konserw. W zamian pokażę je, na, zareklamuję je na filmach, pokażę, że jem, bo po prostu lubię te konserwy, lubię to mięso, to nie, to nie jest zwykła konserwa, to dobre mięso, które, które po prostu sobie wrzucam, gdy wychodzę, no nie muszę targać stół przyborów, mięsa, rzeczy i w ogóle, żeby sobie zrobić. No mam gotowiec już fajny w sosiku jakimś, tylko sobie można odgrzać i to zjeść. Jest bardzo świetne, jest bardzo dobre jakościowo to mięso, dlatego Dlatego sobie to jem i bardzo się cieszę, że sklep mister Preppers udostępnił mi to po prostu, żeby móc tylko, no jaka to dla nich tam reklama, ja tam taki youtuber jak ja to pikuś, więc żadna reklama dla nich, a, a mam przynajmniej co zeżreć, co nie w lesie, <laughs> także, także tak to u mnie wygląda. Chcę, nagram film, nie chcę, nie nagram, czasem nagram bez sensu, czasem nagram coś może trochę dobrego, mądrego, fajnego, mądrego to u mnie nigdy nic nie ma, ale czasem fajnego, coś wesołego, czasem coś głupiego i nudnego, czasem tylko gadam i gadam, czasem coś robię, nie gadam.
To wszystko zależy ode mnie, nie mam tutaj żadnej spiny, tak jak właśnie ten pan bushcraftowy, który, który opowiadał o tym, jak to wygląda i, i on widać, że on jest no, zadowolony z tego, ale dla mnie to by była masakra, gdybym musiał robić coś z przymusu i bym musiał iść do lasu i wymyślać wszystko, jakieś najnowsze nowinki. Tak samo na przykład nie oglądam e, kanału e, pana Marka, który, który zajmuje się E D C i Grzesia, e, których poznałem osobiście, bardzo w porządku, fajni ludzie, ale nie oglądam tego kanału, bo nie interesuję się sprzętem, nie znam się na żadnym sprzęcie i też żeby, żeby, yy, żeby nie kanał Apopo i, a, i nasza koleżanka bushcraftowa, leśna koleżanka, tak ją nazwijmy, leśna koleżanka, to nie wiedziałbym, że kuchenka ta wojskowa mała składana, którą noszę, nazywa się X-Bit, czy X-Bit, czy jakoś tak. Dopiero później zauważyłem, że na niej jest to napisane, co nie? Dopiero mówię, o czym ona mówi, co nie? Dopiero pobiegłem do szopy, patrzę, biorę moją kuchenkę, a na niej jest taki napis. Nie mam pojęcia o sprzęcie, nie mam pojęcia o tym szpeju całym i tym wszystkim. Po prostu to, co mam, a większość, dziewięćdziesiąt procent tego, co mam, to dostałem od was, od widzów. Za co w sumie ten kanał istnieje dzięki wam, bo to wszystko dzięki wam. Ja tu przychodzę, bo lubię, a nagrywam i wam to pokazuję, bo wy to chcecie oglądać. I tu nie ma żadnej spiny, nie ma tu żadnych w tym pieniędzy, nie ma żadnego tutaj z tego zarobku. Zarobek jest taki, że e, zrobię rzut, zrzutkę albo właśnie, o, ja, tak jak ostatnio jakąś licytację, to, to mam z takie pieniądze. Ogólnie nie pobieram żadnych pieniędzy z tego, <laughs> więc takie od, odpowiedzi, jakbyście wy mieli do mnie jakieś pytania. Ale gdy macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, to na pewno wam odpowiem. Postaram się przynajmniej. A co do filmu i do tych komentarzy, treści, a jest ich dużo, po co ci tego tyle? Wyrzuć połowę, szkoda twojego kręgosłupa, no to kręgosłup to jest właśnie lepiej dla niego, jak noszę więcej, on się stabilizuje. E, to, to jak kto nosi, ten się nie prosi, a jak się idzie w dzicz samemu, to nie ma za bardzo kogo poprosić, gdy coś zabraknie. Dlatego wolę mieć wszystkiego dwa razy więcej, ale pewien tego, że niczego mi nie braknie, gdy najdzie mi jakaś potrzeba. Tak to wygląda. Dobra, biorę się za obiad, już nie gadam. <laughs> Dzisiaj można powiedzieć, że taki niesprecyzowany miks jedzenia. Mam kartofelki, ziemniaki, gamoniu, ziemniaki. Ziemniaki, do których dodam ostrą papryczkę. Korniszonki też ostre. Można to by było wszystko podać osobno, ale to i tak przecież w brzuchu się wszystko zmerda. Czyli korniszonki, ziemniaczki, papryczka <clears throat> i zaraz będzie mięsko. Wszystko to razem wymieszane sprawi to, że będzie to jeden wielki mixtape. A ja już stawiam kawulca, no bo przecież bez kawy to nie ma zabawy, jak to się mówi. Nie wiem, tak się mówi, ale ja tak mówię. I może <clears throat> łap ostrość. I może nie wygląda to zbyt apetycznie, ale jest to <clears throat> cały gar sytego i naprawdę dobrego posiłku, który na pewno da nam dużo energii, dużo siły, aby maszerować dalej. Teraz dojdziemy do sedna sprawy dzisiejszego dnia, czyli do niczego, co nie udało się zrobić. Przyjechałem w sumie na darmo? Nie, na pewno nie na darmo. No, po, chociaż po tą kawę i po to jedzenie, które było dobre i tak się najadłem jak uff, ledwo przełkłem, mówię, zostawię trochę, zostawię, pójdę zwierzątkom rzucę, zjedzą sobie, ale później sobie myślę, że to za pikantne i nie zjedzą. Więc dojadłem, ale z ledwością. Teraz jeszcze kawa mnie czeka, a jeszcze mam deser do kawy. Dominika moja upiekła mi chlebek ziołowy. I mam taki chlebek ziołowy i Ej, nie wiem, czy to zmieszczę. <laughs> Tak się nażarłem, jak świnia, ale najadłem się i powiem wam, że jestem naprawdę yy, bardzo szczęśliwy, gdy jestem najedzony i mam dużo chęci do pracy, jednak nie mogę tutaj nic zrobić dzisiaj. W sumie może dobrze, to niedziela, Mikołajki, po prostu trzeba było się zrelaksować, odprężyć po tym tygodniu w niepewności i, i w tym wszystkim. To mm, nic przyjemnego, więc ten dzień i ten wyskok dzisiaj do lasu dał mi naprawdę dużo szczęścia. Co do drzwi, już wiem, jaki jest pomysł. Ma być naturalnie, ma być drewno, ale to, co znalezione w lesie. Taki jest praktycznie układ. To sam sobie wymyślam te układy, co nie? To no, nikt mi tego nie podsuwa. Yy... I wpadłem na świetny pomysł, żeby to było, bo to musi być równe. To musi być równe, proste. I był problem, co z tym zrobić. Więc pozbyłem się problemu, ponieważ jadąc tutaj do chaty Wikinga, jadę przez lasek, w którym przy drodze jest powalona ambona. Nie, zgniła czy co i ona leży taka rozwalona w trawie, już tam praktycznie zarośnięta. Wezmę z niej kilka desek, z których zrobię drzwi do chaty Wikinga. Będzie znaleziony materiał w lesie? Naturalny? Naturalny, no oczywiście. I takie drzwi z desek starych, spleśniałych, yy, już takich zgnitych, zielonych. <laughs> Będzie fajnie wyglądać, mi się wydaje, choć lepiej by było, jakby to były gałęzie brzozowe, ale prościutkie i te drzwi by były równe. Jednak będą przynajmniej szczelne. Później, gdy zrobi się drzwi, to pouszczelnia się to wszystko. Tu będzie plecionka trawą, tam jest, są mniejsze prześwity na tej ścianie szczytowej, więc będzie e, mchem upychane i bierzemy się za pracę wewnątrz. Prace wewnątrz też trochę potrwają, bo będzie tu dużo rzeczy do zrobienia. Będzie stolik, będzie posłanie stałe, taki ala tapczan, będzie stolik, będzie ławeczka. Także będzie dużo rzeczy do robienia. Plus, plus w środku jeszcze coś tam się będzie dłubać. Później się wstawi tutaj piecyk i będzie się siedzieć i grzebać w środku. Chociaż już jak powstaną drzwi, uszczelnię tą ścianę szczytową, to już piecyk będzie można wstawić, aby można było tu w środku wykonywać jakieś prace. Piecyk będzie zabierany, nie będzie taki na stałe, no bo przyjdzie ktoś i go zabierze, a piecyk jest fajny, co nie? Jeszcze muszę do niego parę kolanek, rur kupić, będzie pięknie. No nic. Ja na dzisiaj kończę.
Dobrą kawką. Kończę dobrą kawką. Was pozdrawiam serdecznie. Dalszych miłych Mikołajek Wam życzę. I, i co? I zapraszam jutro na drugą część plecaka wyprawowego. Oczywiście będziecie mieli tam dodane. Więc tyle z mojej strony. Coś tu porobiłem przynajmniej, ale niewiele. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Na razie, cześć. Dobra kawka, dobra, dobra kawka.